I zapamiętałem z naszego spotkania, zima tak, ale na chwilę.
Dokładnie tak, na chwilę, ale niestety dobrych informacji nie mam, bo po tej zimie nie nastąpi od razu lato. Będzie trochę fazy jesiennej, deszczowej, nieprzyjemnej. No ale i tak i tak mamy kwiecień, taki miesiąc, gdzie zawsze ta pogoda jest pół na pół. W maju zdecydowanie lepsza i do tego maja już coraz, coraz bliżej i tam z pewnością będzie więcej wyższych temperatur.
Wiesz, ja oczywiście jestem zdania, że nie ma.
W tym tygodniu będzie korzystać, ale spokojnie, temperatura będzie rosła, trochę deszczu nas czeka w tym tygodniu, a potem już pewnie słońce i coraz to wyższa temperatura, więc sprawdzamy, na co się przygotować, też za chwilę zobaczymy na mapie.
Do szczegółów przechodzimy za.
Monika Kubiaczyk, dzień dobry ponownie. No to zobaczmy w takim razie, gdzie najwięcej tego słońca. W tym momencie w Białymstoku, w Suwałkach i w Olsztynie, ale wszędzie tam trzyma mróz. Minus cztery, nawet minus pięć stopni. W Warszawie ten początek tygodnia też całkiem nieźle się zaczyna. Małe zachmurzenie, minus cztery stopnie. Pogodnie również w Polsce centralnej, na Lubelszczyźnie, na ziemi świętokrzyskiej, Górnym Śląsku, a także na Opolszczyźnie. Poza tym południe, a także krańce zachodnie z zachmurzeniem dużym i całkowitym i gdzieniegdzie przewijają się opady. W Zakopanem oczywiście są to opady śniegu. W Gdańsku w tym momencie deszczu ze śniegiem, a w Poznaniu samego deszczu. Sprawdzamy, co przyniesie popołudnie. Strefa opadów niestety rozciągnie nam się o całą Polskę południową, a także przeważającą część Polski zachodniej. Tutaj będzie padał głównie deszcz, ale w niektórych miejscach też opady mieszane, a w Zakopanem przez cały dzień będzie pruszył śnieg. Pogodnie od rana do wieczora na Mazowszu, w Lublinie, w Białymstoku, a także w Suwałkach. Temperatura dzisiaj od lekkiego mrozu w Zakopanem po maksymalnie dziesięć jedenaście stopni na krańcach zachodnich. Sprawdzamy, co w kolejnych dniach. I w kolejnych dniach to właśnie zachód będzie tym pogodnym, słonecznym miejscem w Polsce i też najcieplejszym, podwójna wygrana. dwanaście stopni to już we wtorek, w środę trzynaście. W pozostałych regionach w te dwa dni pochmurno z opadami deszczu i deszczu ze śniegiem, ciśnienie powyżej tysiąca hektopaskali. Czwartek, piątek i sobota. Coraz mniej słońca niestety. W czwartek już tylko na północnym zachodzie, czyli rejon Pomorza, a także część Wielkopolski, centrum, Podlasie, a także południe. Tutaj opady mieszane. W piątek zachmurzenie duże wszędzie, ale opady tylko w centrum, na południu i na północnym wschodzie. W sobotę szansa na poprawę aury, szczególnie w rejonie ziemi łódzkiej, gdzie utrzyma się zachmurzenie umiarkowane. Na zachodzie co prawda duże i całkowite, ale bez opadów, temperatura do jedenastu stopni. Cały czas natomiast parasolka będzie się przydawać na południu i na krańcach północno. Tygodnia mroźny, ale w wielu miejscach słoneczny. Monika Kubiaczyk, dzień dobry. Zobaczmy, co czeka nas dziś. I zacznijmy w takim razie od tego największego mrozu, który cały czas w Zakopanem. Tam minus sześć stopni. I tak jak wczoraj od rana do wieczora padało, tak i dzisiaj z samego rana pruszy śnieg i niewiele się zmieni w kolejnych godzinach.
Mroźno też na północnym wschodzie, ale tam zupełnie inna aura, słonecznie, wręcz bezchmurnie w Olsztynie, w Białymstoku, w Warszawie i w Suwałkach małe zachmurzenie, a z kolei w centralnej części Polski czy na Opolszczyźnie, ziemi świętokrzyskiej zachmurzenie duże, jednak bez opadów. Pada z samego rana w Poznaniu i w Gdańsku i są to opady zarówno deszczu, jak i deszczu ze śniegiem. Sprawdzamy, co zmieni się z biegiem godzin. Będzie przybywać chmur i to niestety tych deszczowych, cała Polska południowa, a także zachodnia. Dzisiaj z dominacją właśnie pochmurnej aury, z opadami głównie deszczu, ale też takimi przeplatanymi opadami deszczu ze śniegiem, na przykład we Wrocławiu czy w Opolu. W Zakopanem, tak jak wspomniałam, do wieczora dzisiaj opady śniegu, temperatura też powyżej zera nie wzrośnie. Natomiast już w Gorzowie Wielkopolskim i w Szczecinie przyjemne jedenaście stopni. I w kolejnych dniach będziemy szli w dobrym kierunku. Temperatura szczególnie na zachodzie będzie wzrastać, ale na chwilę jeszcze zostańmy na tym, co dzisiaj się będzie działo, bo nie wszędzie będzie tak źle, tak pochmurno i deszczowo. Na przykład Warszawa, Lublin, Białystok i Suwałki. Tutaj na wschodzie dzisiaj aura dopisze od samego rana do samego wieczora. Wiatr dziś też w końcu umiarkowany. We wtorek słonecznie na zachodzie i w środku tygodnia kontynuacja tej pogodnej, słonecznej aury właśnie na krańcach zachodnich i stopień po stopniu będzie robiło się coraz cieplej. W środę do trzynastu stopni. Pozostała część Polski, ta centralna, południowa, północno-wschodnia, tutaj cały czas będzie pochmurno z opadami deszczu, ale też deszczu ze śniegiem. W czwartek coraz mniej słońca. W pełnej okazałości pozostanie ono już tylko na krańcach północno-zachodnich. Centralna, południowa część Polski, a także Podlasie, Mazowsze, Lubelszczyzna. Tutaj cały czas niestety nieprzyjemnie, deszczowo, deszczowo, śnieżnie. Piątek i sobota to nadal dominacja chmur, ale przy początku weekendu w sobotę w centralnej części Polski możemy liczyć na skromne, ale zawsze przejaśnienia i odpoczynek w końcu od deszczu. Natomiast na południu, tak jak widać, cały czas w tych wszystkich dniach przyda się parasol. Ciśnienie w piątek spadnie poniżej tysiąca hektopaskali. To będzie pod tym kątem najgorszy dzień, ale w sobotę już na szczęście odnotujemy wzrost. Ostatnie silne porywy wiatru, a także opady deszczu dobrze wpływają całe szczęście na jakość powietrza, która tak jak widać jest idealna w całej Polsce. Dziękuję. Już mieliśmy w tym sezonie, ale spokojnie, powoli, powoli będzie się rozkręcać pogoda. W tym momencie jeszcze atak zimy w Zakopanem, minus pięć stopni i z samego rana nie ustają opady śniegu. Poza tym bezdeszczowo, Bez śniegu i bez deszczu ze śniegiem w pozostałej części Polski. Słonecznie nawet w kilku miejscach. Suwałki, Białystok, Olsztyn, a także Warszawa, Lublin, Kraków, Katowice. Tutaj wszędzie poranek, początek tygodnia zaczyna się bardzo pogodnie. Najcieplej natomiast jest na zachodzie. Tutaj temperatura już do pięciu sześciu stopni, ale niestety pochmurno. W drugiej części dnia tych chmur będzie więcej i przyniosą one kolejną porcję opadów. Będą to głównie opady deszczu, ale gdzieniegdzie mieszane ze śniegiem. Na przykład w Opolu czy we Wrocławiu, a w Zakopanem temperatura powyżej zera dzisiaj nie wzrośnie, także to, co będzie padać z nieba, z chmur, to oczywiście będzie sam śnieg. Najcieplej klasycznie na krańcach zachodnich, tam dziś temperatura do około jedenastu stopni, najchłodniej w Zakopanem, a na przykład w Warszawie czy na wschodzie, gdzie dzisiaj aura dopisze około sześciu, siedmiu, nawet ośmiu stopni powyżej zera. W kolejnych dniach najcieplej i najsłoneczniej będzie na krańcach zachodnich. Podwójna wygrana we wtorek do dwunastu, a w środę do nawet trzynastu stopni. W pozostałej części kraju, zarówno we wtorek, w środę, jak i w czwartek, w piątek i w sobotę, niestety dominować będą chmury przeplatane z deszczem, a także opadami mieszanymi. W czwartek deszcz ze śniegiem w centrum, na południu, na Podlasiu. W piątek bardzo podobna sytuacja, a w sobotę na wschodzie i na krańcach południowych nadal przyda się parasol. Niebo rozpogodzi się tylko w Polsce centralnej. Ostatnio mieliśmy sporo tych opadów i kontynuacja niestety przed nami, a także silny wiatr nam dokuczał i ze względu na to przynajmniej jakość powietrza jest w tym momencie perfekcyjna. Dziękuję. Kubiaczyk, jeszcze raz zobaczmy, co dzieje się w tym momencie i jaka temperatura w takim razie w Warszawie. Okrągłe zero. Ale to słońce nam wynagradza braki w stopniach. Lublin, Białystok, Suwałki, Olsztyn, tutaj też zero albo lekki mróz, ale za to słonecznie. Z kolei na zachodzie już cieplej, do nawet czterech pięciu stopni, ale tego słońca jak na lekarstwo. Warto jeszcze zerknąć na południe, ponieważ tam zima w pełni, śnieżnie i minus pięć na termometrach. Zobaczmy, co przyniesie nam popołudnie. Temperatura wzrośnie do około dziesięciu do jedenastu stopni. Najcieplej będzie oczywiście na krańcach zachodnich, a z kolei w Warszawie od rana do wieczora słonecznie z temperaturą w najcieplejszym momencie dnia dobijającą do ośmiu stopni. W Zakopanem natomiast nawet po południu niestety lekki mróz będzie trzymał i opady śniegu nie ustąpią. Cały czas do wieczora będzie sypało. Na południu w innych miastach temperatura na plusie i opady raczej deszczu, ewentualnie mieszane deszczu ze śniegiem. Takie wystąpią w Opolu oraz w okolicy Wrocławia. W kolejnych dniach możemy liczyć na konkretną porcję słońca na krańcach zachodnich zarówno we wtorek, jak i w środę i też temperatura tam będzie najwyższa, bo do dwunastu do trzynastu stopni. W pozostałych regionach, mowa tutaj o centralnej, południowej, a także północno-wschodniej części Polski, będzie pochmurno z opadami deszczu, a także mieszanymi.
W czwartek na zachodzie nadal bez opadów, ale coraz więcej chmur. Na południowym zachodzie zachmurzenie duże, a z kolei na północnym zachodzie umiarkowane. W piątek nadal bezdeszczowo na zachodzie i nadal przyda się parasolka w centrum, na południu czy na Podlasiu. W sobotę natomiast bardzo miła e, niespodzianka, przynajmniej dla mieszkańców środkowej części Polski. Tam zrobi się pogodnie, a na termometrach zobaczymy równe dziesięć stopni. Dziękuję i do zobaczenia.